Żyjąc w polskim, kapryśnym klimacie, doskonale wiemy, jak ważna jest odporność i naturalna flora bakteryjna naszego organizmu. Gdy przychodzą chłodniejsze dni, przychodnie zapełniają się ludźmi, a telefony do poradni zdrowia zamieniają się w prawdziwie gorące linie. To właśnie w układzie odpornościowym jest klucz do zdrowia całego naszego organizmu i szansa na długie, spokojne życie. Najlepszy układ odpornościowy to taki, z którego działania nie zdajemy sobie sprawy. Można to porównać do cichego asystenta, który na wejściu eliminuje wszystkie zagrożenia i nie dopuszcza ich do dalszych sfer naszego ciała. Dzięki temu nawet nie wiemy, że właśnie usunęliśmy w zarodku jakąś potencjalną infekcję czy chorobę. To ideał, do którego musimy zmierzać. Kluczowe są zwłaszcza jelita i układ pokarmowy. To tam kryje się sekret mocy układu odpornościowego. Jedynie należycie wspierając tę część naszego organizmu, możemy być pewni, że wirusy czy bakterie nie będą nam straszne i poradzimy sobie ze zdecydowaną większością wrogich patogenów atakujących nasze ciało. Pamiętajmy zatem o naszej odporności oraz o jelitach, które są bardzo istotnym jej elementem.